Wczoraj funkcjonariusze referatu do walki z przestępczością gospodarczą i korupcją w trakcie realizacji sprawy operacyjnej weszli do jednego ze sklepów na terenie Zduńskiej Woli, gdzie na zapleczu tego sklepu znaleźli w kartonie, zabezpieczyli tam papierosy bez polskich znaków akcyzy. Jak się okazało, tych, tych papierosów było dwieście pięćdziesiąt sześć paczek. Wartość ich została ustalona na około dwa i pół tysiąca złotych. Mężczyzna już raz wchodził w podobny sposób w konflikt z prawem. W sierpniu tego roku w jego też sklepie policjanci zabezpieczyli ponad tysiąc czterysta paczek takich samych papierosów, również bez znaków akcyzy. Wtedy wartość tych papierosów sięgała aż czternastu tysięcy złotych. pięćdziesięciodziewięcioletni mężczyzna odpowie z kodeksu karno-skarbowego, grozi mu dość wysoka kara grzywny. Mężczyzna był przesłuchiwany, jednak nie chciał współpracować z policją, nie chciał przekazać nam informacji, skąd te papierosy. Domyślamy się tylko, że zostały przewiezione z któregoś z państw wschodnich. Również wiemy też o tym, że prowadził taką działalność gospodarczą, sprzedawał tak zwane papierosy spod lady.